Lubicie ananasy? Ja nie lubię, ale mam. Tak wyszło. Dobry wieczór. W internecie jest milion filmów. Jakie to jest proste kupić sobie ananasa, urwać z niego taką rozetę, wsadzić go do wody albo do ziemi i pach, zaraz mamy piękną roślinę. No, <laughs> okazuje się, że to nie jest takie proste. Ja oczywiście jak zaczynałam z rozetami, to też tak próbowałam. Kupowałam ananas, obcinałam mu tą rozetę razem z kawałkiem albo wykręcałam i wsadzałam do wody i pierwszy, drugi, piąty, ósmy i 25. raz mi nie wyszło. No i w tym momencie się zacięłam. Stwierdziłam, nie no kurde, no przecież jakoś się da. No w tych internetach pokazują bzdury, no ale jakoś da się to obejść. No i zrobiłam milion testów. Akurat tak się składa, że mam kogoś, kto lubi konsumować takie rzeczy. I słuchajcie, doszłam do dwóch wniosków. Nieważne, czy ananas jest dojrzały, czy jest niedojrzały. On tak skądś do nas przyjechał, jakoś był tam traktowany i trzeba zwrócić uwagę na dwie rzeczy. Pierwsza rzecz to taka, czy nie macie obok kogoś, kto przyniesie wam pupila, żeby się z nim pobawić. Dobrze, więc będzie ananasoszczur. Siedzisz? No to siedź. On zaraz mi pewnie wlezie za stanik, bo on tak ma. Myszur. Myszur. No, dobra. Dzisiaj nie o nim, słuchajcie, <laughs> dzisiaj o ananasie. Więc tak, nie mam owocu, bo to jest naprawdę nieistotne, czy on jest dojrzały, czy on nie jest dojrzały, tak? To jest przechowywane w różnych warunkach, traktowane różnymi gazami, to jest naprawdę nieistotne. Czy ta rozeta jest obeschnięta na zewnątrz, czy nie, to też jest nieistotne. Ważne jest na początek zajrzeć do środka. Znaczy zajrzeć to sobie możemy i tak to nam nic nie da. Pociągnąć za liścia z środka. Jeżeli liść nie wychodzi, to już jest dobrze, ale musimy złapać tego takiego małego liścia z środka i go wyrwać, słuchajcie. Wyrywamy takiego liścia i sprawdzamy, czy on na końcu, tu gdzie się urwał, jest czarny, czy nie jest czarny. Jeżeli nie jest czarny, to jest duża szansa, że ta część żyjąca w środku tej narośli, <laughs> tak ją nazwijmy, jest żyjąca. I jeżeli nie ma czarnych plam, to to już jest dobrze. To to już pierwsze, co nam kwalifikuje taką rozetę do uprawy. Druga sprawa. Zaglądamy sobie pod te tutaj, słuchajcie, pierwsze listki. Na samym dole. I szukamy takich naroślów, takich zgrubień. One mogą być trochę tak jak tutaj zbrązowiałe, one mogą być białe zupełnie, ale ważne, żeby były. Słuchajcie, ja się o tym przekonałam, że taka rozeta, która takie rzeczy ma, ona ma największe szanse się ukorzenić, tak? I jeżeli mamy takie rzeczy, no to robimy sobie teraz taką rzecz. Obrywamy Te liście, wszystkie, z dolnej części, żeby te wszystkie narośla wylazły. Jeszcze jedna ważna rzecz, to coś, co zostaje po wykręceniu, takie włókniaste, i tam się wydaje, że to korzenie przypomina, to nie są korzenie i to nie będą korzenie. Korzenie wychodzą powyżej tego. Więc ja sobie poobrywam teraz z grubsza, słuchajcie. Ach, no tak pies się nadziera, no taka uroda psa, że się musi nadzierać, nie? O, dobra. O, i słuchajcie, teraz pięknie widać, o co mi chodziło z tymi naroślami, nie? To korzenie przypomina. To nie jest tak, że jak to wsadzimy do wody, to to się wydłuży i to stworzy nam system korzeniowy. Nie, bo to już jest obumarte, ale to świadczy o tym, że roślina chce nam żyć. I teraz taką roślinę przygotowaną wsadzamy do wody. Potąd, nie wyżej. Tak, żeby liście nie dosięgało, bo jak liście zaczną być w wodzie, to zaczną nam gnić i będzie zgnilizna, a nie sadzonka. I teraz pokażę Wam materiał porównawczy. Proszę bardzo. Taka rozeta, jak widzicie, dotąd była w wodzie. Gdzieś chyba z 5 tygodni, słuchajcie, to potrwało, zanim ona tworzyła takie korzonki, więc to jest proces, to trwa. Dlatego wsadza się ją do słoika, no bo słoik tu jest węższy i nie pozwala nam zanurzyć się jej głębiej, żeby liście nie dotykały, bo to ważne. No każdy Polak ma gdzieś słoik, nie? I słoik jest idealny, taki po majonezie, elegancko. I to jest pierwsze stadium. Słuchajcie, jak się uda coś takiego uzyskać, to już jesteśmy trochę w domu. I coś takiego możemy już powoli przesadzić do ziemi. Jakiej ziemi? Przepuszczalnej, ale takiej, która dobrze trzyma wilgoć, żeby ono nam nie wyschło i do środowiska, które jest w miarę wilgotne, żeby te nowe liście, które tam zaczną się pojawiać, tak były w stanie zaabsorbować tyle wody, ile potrzebują, żeby nie były narażone na dodatkowe wysychanie. I to by było tyle. Trzecie stadium tej rośliny wygląda tak. Ja się ze swoją nie partolę, za przeproszeniem, mam ją w szklarni, po prostu poszła bezpośrednio ze słoika do szklarni, bo w doniczce mi nie wychodziło. No i na razie wygląda tak. Słuchajcie, kiedy to zakwitnie? Nie wiem. To na pewno trochę potrwa, o ile w ogóle zakwitnie. Słuchajcie, no tego przerobiłam już kilkanaście sztuk i za każdym razem coś się dzieje inaczej. Czasami ma te kłącza pod liściami i wyrasta, czasami ma te kłącza pod liściami i nie wyrasta, czasami ma tylko białe punkty i wyrasta, czasami ich nie ma i wyrasta. Słuchajcie, to jest loteria, ale to, co chciałam Wam dzisiaj powiedzieć, to to, że jeżeli macie takie rzeczy w sadzonce, to jest dużo, dużo większa szansa na ukorzenienie takiej rozety niż w przypadku, kiedy nie macie nic, albo w przypadku, kiedy macie tego już bardzo dużo uschniętego. Szukajcie optymalnej sadzonki, tak? Jeżeli jecie ananasy, to jest super, to nie ma problemu, to sobie po prostu za każdym razem wykręćcie, obierzcie z tych liści, wsadźcie do wody i już.
I może się uda. I to jest fajne, wiecie, ten proces czekania na to, aż coś się stanie. Jak się uda ukorzenić, jak się uda doprowadzić ją do tego, że wyrosną nowe liście, to już jesteśmy w domu. U mnie na razie idą pojedyncze małe listki, jak widzieliście. I zobaczymy, czy sobie w szklarni poradzą razem z pomidorami. A co? Kto mi zabroni? Stać mnie jeszcze na ananas. Bawcie się ogrodnictwem i miłego weekendu. Ważna sprawa, słuchajcie, bo jak ktoś z Was się tak bardzo nie interesuje ananasami, to w poniedziałek będzie film o szczurze, o dzikim szczurze. Mam dzikiego udomowionego szczura i Wam go pokażę. Nazywa się Pan Myszur. Tak więc, żebyście nie zapomnieli, tam możecie kliknąć dzwoneczek, subskrypcję, łapkę, coś kliknijcie i będziecie widzieć, jak to jest mieć egzotyczne zwierzątko w egzotycznym domu i ogrodzie. Na razie.